Siemaneczko, witam Was jak zwykle w ciemnościach. Jest to ostatni filmik, który prowadzę i jest to też jeden z filmików, na które ja czekałem. Dlatego, że dzisiejszym tematem jest Exodus, a Exodus jest to temat, który jest bardzo ważny, zarówno dla mnie, jak i w ogóle w historii Kościoła, dlatego że no wszyscy kojarzą Księgę Wyjścia, wszyscy kojarzą to wielkie wydarzenie wyjścia narodu wybranego z Egiptu. Ale mało kto z nas wie, że każdy z nas robi co roku ten Exodus. Że teraz, kiedy mamy tę końcówkę tego Wielkiego Postu, mało kto z nas orientuje się, że hej, ja wytrwałem. Ja byłem, można tutaj powiedzieć, na tyle uparty w tych swoich postanowieniach, że udało mi się wytrwać, że jakoś przełamałem tę rutynę, że jakoś pozwoliłem sobie odmówić. Wiem, że to brzmi trochę jak taki oksymoron, ale pozwoliłem sobie odmówić pewnych rzeczy z mojego codziennego życia, żeby po prostu przełamać tę barierę. I tym wszystkim, którzy wytrwali w tych postanowieniach, szczerze gratuluję. Tym, którzy nie wytrwali, trzymam za was kciuki, bo będzie lepiej. Natomiast to, jakie przesłanie chciałbym, żeby było za tym filmikiem, to to, że pomimo, że Wielki Post kojarzy się zazwyczaj z czymś takim, no wiecie, postnym, z odmową sobie czegoś, tak ja w tym filmiku chciałbym wam ofiarować taką nutkę szczęścia. Jako dzisiejsze postanowienie chciałbym, żebyście po prostu zrobili coś przyjemnego z rodziną. Żebyście po prostu wyszli z nimi sobie, nie wiem, na spacer czy coś, żebyście zrobili faktyczne takie wyjście, podczas którym będziecie zawiązywać więzi. Dlatego, że po prostu wam się udało. Ja wam tego szczerze gratuluję i nie ukrywam, że bardziej, kiedy wpisywałem ten temat w filmiku, on był po to, żeby wam po prostu pogratulować, żeby to było takie, taka nagroda, że kurde ludzie, codziennie jesteście z nami przy tej serii i teraz jest ten moment, kiedy my wam faktycznie możemy podziękować za to, że jesteście i podziękować po prostu za waszą wytrwałość. I przede wszystkim wy sobie także powinniście podziękować za tę wytrwałość. Stanąć przed lustrem i powiedzieć: Bartek, Karolina, Ania, Kuba, udało ci się. Naprawdę. Ten Exodus dotyczy także i ciebie. W tym roku ty też zrobiłeś ten Exodus. Tak więc to jest mo- moje postanowienie i moje słowa dzisiaj otuchy takie trochę coachowe dla dzie- dzisiaj dla was, dlatego że po prostu jesteście niesamowici, że wy każdego dnia pokazujecie, że dajecie radę i przede wszystkim, że wam się to udaje i się tego nie wstydzicie, bo to jest wasze świadectwo. Dziękuję wam za to i do następnego.